Cześć widzowie, witam Was w Okami w naszym kolejnym odcinku. Dziś będzie dużo karbonu, ponieważ w pierwszej części odcinka będziemy montować cały pakiet aerodynamiczny do M3 Competition. W drugiej części odcinka będziemy montować pakiet aerodynamiczny do M4 Competition, a żeby tego było mało, pokażę Wam, jak teraz wygląda nasza M2. I też będzie dużo karbonu. Zapraszam! Czy pamiętacie tą M3 z naszego pierwszego odcinka? Jeśli nie, to oczywiście Was do niego odsyłam. Dziś będziemy właśnie tą M3 uzbrajać w pakiet aerodynamiczny, w pełni karbonowy. I teraz pokażę Wam po kolei, jak będziemy montować te elementy. Właśnie montujemy grill. I to już jest wisienka na torcie. Pakiet jest zamontowany na samochód. Możemy podziwiać efekt finalny. Koniecznie dajcie nam znać, jak podoba Wam się efekt finalny. My wydajemy samochód klientowi, a do Was wracamy za chwilę. Widzowie, minął kolejny tydzień prac z Okami. W tym czasie zabezpieczyliśmy cały samochód folią ochronną PPF. Dziś będziemy realizować projekt od Nervo. Lewą stronę samochodu mamy już gotową i pokażę Wam teraz, jak Dawid będzie kleił prawą stronę, maskę i dach. Zapraszam.
Dobra, mamy sklejony lewy bok, prawy i maskę. Zostało nam jeszcze kilka elementów i zobaczycie już efekt finalny za kilka sekund. My natomiast w drugiej części odcinka zabieramy się za montaż karbonów, więc zostańcie z nami. Zakończyliśmy kleić projekt na samochodzie. Teraz zabieramy się za montaż karbonów, które Wam teraz pokażę. Tutaj mamy skrzydło, które będziemy montować na tylnej klapie, progi, splitter, karbonowe lusterka, wloty powietrza oraz grill. Bierzemy się do pracy. W tej chwili mamy nawiercone otwory montażowe i montujemy skrzydło.
Tak prezentuje się zamontowany pakiet z przodu, czyli splitter, wloty powietrza, grill. Przejdźmy sobie teraz do tyłu. Widzieliście, jak montowaliśmy skrzydło. Tu natomiast mamy karbonowy dyfuzor z dodatkowym światłem stopu. Widzowie, mamy za sobą trzy bardzo udane projekty. BMW M2 Okami, które widzieliście już we wcześniejszym odcinku. BMW M3 Competition, które również widzieliście w pierwszej części tego odcinka, oraz świeżutko złożona M4 Competition, które możecie podziwiać teraz. Widzowie, tym pozytywnym akcentem kończę ten odcinek i widzimy się za 2 tygodnie. Cześć!